Witam wszystkich, drodzy widzowie, z tej strony znowu kanał Clouda i dzisiaj natknąłem się na bardzo ciekawą stronę. Na tej stronie są pokazane wszystkie prawa autorskie obywateli Ameryki, i, bo nazywa się United States Copyright Office. I wprowadziłem w polu dla poszuku Scotta Cawthona i go znalazło. Dowiemy się teraz, co od nas ukrywał. Zarejestrował on sto dwa przedmioty czy słowa, zależy co oznaczał prawami autorskimi. I na początku widzimy tutaj Adventure Ahead, pewnie to będzie jakaś piosenka z FNAF World, from FNAF World napisane tutaj jest. I w ogóle tutaj jest wszystko napisane, co poznaczał prawami autorskimi. E, na przykład mamy tutaj Balloon Boya, Balloon Boy Adventure Version, Balloon Boy Adventure Version Phantom, czyli wszystko, po prostu wszystko. Potem mamy na przykład Bending Flame, to jest Fire Dungeon Theme, czyli teraz będziemy e, wiedzieć, że będą podziemia ogniste we FNAF World. Bible Place, czyli Biblia gra, what? Hmm. Bird Village The Movie, jakiś film o... jakiś film Wioska Ptaków, czy coś w tym stylu, Bonnie, czyli nie możecie go po prostu wkleić e, z gry na koszulkę i go sprzedawać, bo to będzie naruszenie praw autorskich. Bonnie the Rabbit, o, Bonnie, Bonnie the Rabbit, to jest Bonnie zwykły i Bonnie the Rabbit, hmm. Hmm. Dziwne. E, Chiki są tutaj strasznie dużo Chick, popatrzcie się, Chica the Chicken, Chica the Chicken, Chica the Chicken i tak dalej. Chipper and Sons to jest jego gra, um, za którą go przezywano, że, że robi postacie podobne do animatroników. Christmas Journey to nie wiem, co to jest, to może film, może gra, nie wiem. Crying Child, o fajnie, zapatentował też, nie zapatentował, a poznaczył autorskimi prawami też swoje płaczące dziecko, ale tylko Adventure Version, czyli, czyli wersja z minigame'ów nie jest, zapatent, nie jest poznaczona, tylko ta e, z FNAF World. Dark, Dark, Dark Island, Dark Island, co to jest ciekawe, nie wiem, co to jest. E, Desolate Hope to jego też gra, Doofus the Dinosaur. Już myślałem, że to jakiś animatronik, ale teraz widzę, że tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok. To nie wiem, co to jest. Wodogrzmoty z Emeraldów. Water Theme. Będą pewnie jakieś podwodne lokacje. Endoszkielety będą dwa, Endo jeden i Endo dwa. Endoplush. Wow, Endoplush. Nie wiem, co to jest Endoplush. To pewnie endoszkieleton z Plushtrapa. Five Nights at Freddy'sy różne, tam pierwsza, druga, trzecia, czwarta część. M, czemu dwa razy jest zapatentowane? Nie zapatentowane, tylko poznaczone. Artwork, The Silver Eyes, no wiemy, że The Silver Eyes. Będzie też lokacja Wzgórza Trawiaste, bo widzimy tutaj Four Seasons of the Shire. Chcę już usłyszeć tę muzykę, bo pewnie będzie bardzo fajna. Foxy the Pirate także jest pokazany, ale po prostu jest Foxy, a potem jest Foxy the Pirate. Dziwne to jest. Dobrze, teraz idziemy na następną stronę.
Fredbear Adventure Version. Fredbear Adventure. No dobra, mamy tutaj strasznie dużo Fredbearów, chyba ich jest najwięcej tutaj. I Frozen Time. Gdzieś nawet Frozen Time puszczałem w swoich odcinkach, bo fajna rzeczywiście muzyka była. Publikował je na swojej stronce FNAF World. Jesus Kids Club. Jak wszyscy mówili, że był religijny, to widać, że jest religijny, dlatego że zrobił jakiś klub dzieci Jezusa. E, o, o, to jest ciekawe. J J. To jest Balloon Girl i naprawdę nazywa się J J. Teraz wszystkie mity co do rozszyfrowania jakoś Jennifer Jefferson, teraz wszystko się spaliło i teraz wszyscy wiemy, że to jest po prostu J J. Żadna tam Jennifer czy coś w tym stylu. E, Mangle, Mangle Adventure Version, Marionette, teraz... O, marionety, ciekawe, bo w Ameryce najczęściej mówią puppet, czyli kukiełka. A tutaj marionette, no ale w Ameryce też jest marionety, więc spoko. Spoko. Wszystkie wersje marionetki tutaj były. Melting Titanium. To będzie piosenka, w, to będzie piosenka, z którą będziemy bić się przeciwko bossa. Nightmare. E, Paper Bonnie. E, teraz wiemy, co to były za papierowe ludziki. Ta strona strasznie dużo mitów obala. Myśleliśmy, że to były, że to były inne wersje, czyli to jest po prostu Paper Buddy, papierowy ludzik, papierowa Bonnie i papierowy Freddy. Hmm, ciekawe. Personal Fitness. Lol. Scott był trenerem fitnessu, czy to? Ehm, jego zrobiła jego matka chyba i tata, nie wiem, kto to jest, może dziadek? Zapatentował książkę swoich rodziców chyba. Pilgrim's Progress to... Pamiętam, że robił filmiki Pilgrim's Adventure of Pilgrims, czyli przygody Pilgrima. Dalej. Plushtrap, spoko. O, to jest R W Q F S F A S G X C, to jest pewnie ten Shadow Bonnie. Tearing. Dalej pójdziemy. O, i to już jest koniec. Wave of the Tartan, nie wiem co to jest. Dungeon Team, czyli będą zwykłe podziemia, będą ogniste podziemia. Ciekawe. Ta strona naprawdę dużo wyjaśniła, teraz wiemy, że... Teraz wiemy, że J J to żadna Jennifer Jefferson czy coś w tym stylu, to po prostu J J. Także wiemy, kogo reprezentowały te papierowe ludziki, co były zawieszone na ścianie we FNAF. Papierowy Bonnie, papierowy Freddy i po prostu papierowy ludzik. Ale dziwne, że się teleportowały, wszystko jedno. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, postaram się na wszystkie je odpowiedzieć. Dzięki za uwagę, łapkujcie filmik, jeżeli wam się spodobał. Do usłyszenia.